Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Bracia, jeżeli ojcem nazywacie tego, który siedzi nie mając względów na osoby, ale według uczynków każdego człowieka, to w bojaźni spędzacie czas swego pobytu na obczyźnie. Wiecie bowiem, że z waszego odwiecznego po przodkach złego postępowania zostaliście wykupieni nie czymś przemijającym, srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa, jako baranka niepokalanego i bez zmazy. On był wprawdzie przewidziany przed stworzeniem świata, dopiero jednak w ostatnich czasach objawił się ze względu na was. Wy przez Niego uwierzyliście w Boga, który wybudził Go z martwych i udzielił Mu chwały, tak że wiara wasza i nadzieja są skierowane ku Bogu. Oto Słowo Boże. Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma, niech pała nasze serca, gdy do nas mówisz.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Oto dwaj uczniowie Jezusa tego samego dnia, w pierwszy dzień tygodnia, byli razem do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego?
Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że właśnie on miał wyzwolić Izraela. Teraz zaś po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Co więcej, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali. On okazywał, jakoby miał iść dalej, lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych 11 i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwileczkę zatrzymajmy się nad Słowem Bożym, które Bóg dzisiaj do nas wszystkich kieruje. Bo Słowo Boże niesie codziennie, a zwłaszcza każdej niedzieli, wielkie bogactwo, wielkie treści, wobec których czasami przechodzimy bardzo obojętnie. Moi uczniowie, których uczę, to doskonale wiedzą, że niedzielna Ewangelia jest im jeszcze do czegoś innego potrzebna. Ale moi drodzy, co Bóg mówi dzisiaj do nas w Słowie Bożym? W tych trzech bardzo pięknych czytaniach. W pierwszym czytaniu, jak przed chwilą usłyszeliśmy, Bóg mówi do nas, że wskrzesi swojego Syna Jezusa Chrystusa, zerwawszy więzy śmierci. Że to On jest władcą życia i śmierci. I ukazuje tutaj zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa.
Naszego Zbawiciela, który zmartwychwstanie. Natomiast w drugim czytaniu święty Piotr, apostoł, ten, który został wybrany przez Jezusa jako jego następca, ten, który zaparł się wiary w Niego, ukazuje, że każdy z nas bez wyjątku, i człowiek grzeszny, i człowiek blisko Boga, został wykupiony drogocenną krwią Chrystusa, która została przelana za nas wszystkich na krzyżu. Tę prawdę rozważaliśmy w sposób szczególny tydzień temu, kiedy myśleliśmy i wspominaliśmy dzieło świętej siostry Faustyny, kiedy tak tłumnie odwiedzane było to sanktuarium w Krakowie Łagiewnikach, gdzie święta siostra Faustyna spędziła ostatnią część swojego życia. Święty Piotr mówi nam, że krew Chrystusa była wydana za nas wszystkich, by nas wszystkich zbawić. Natomiast Jezus w dzisiejszej Ewangelii, w tej przepięknej Ewangelii, którą już nie jeden raz na pewno słyszeliście, która jest czytana w oktawie wielkanocnej, która jest czytana w okresie wielkanocnym, który obecnie przeżywamy aż do dnia zesłania Ducha Świętego. Jezus ukazuje, w jaki sposób Jego uczniowie byli małej wiary. Ukazuje, jak brakowało im często wiary, zwłaszcza pamiętać o tym, byśmy kiedyś nie usłyszeli podobnego zarzutu od Jezusa, by On zawsze był dla nas pierwszym wzorem, by On zawsze wskazywał nam drogę, tak jak czynił to sługa Boży Jan Paweł II, którego obraz, wizerunek widnieje za mną. On wskazywał nam właśnie drogę Jezusa, drogę do Jezusa. I wszyscy byliśmy świadkami Jego czynów, wszyscy byliśmy świadkami Jego gestów, Jego dobroci, miłości do Boga i do ludzi. I kiedy szukamy wzorów na świętość, patrzmy właśnie na sługę Bożego Jana Pawła II, byśmy od niego uczyli się właśnie takiej prostoty, dziecięcej ufności i zaufania Bogu, ale jednocześnie głębokiej wiary aż do ostatnich dni. Amen. Wyznajmy naszą wiarę.